Dzisiaj nie będziemy całego odcinka zbierać, tylko sobie tak... O, o proszę. Piątkowy dziennik. No kurczę, to tyle zbierałem szóstkowy i do szóstkowego mi nie poleciał, ale z piątkowego od razu. Dzisiaj sobie tylko chwilę, mam nadzieję, pozbieramy, bo chciałbym ten kamień dokończyć, zrobić sobie tego narzędziarza i dzisiaj na tyle, nie? Więcej już bym nie drążył tutaj tego tematu. O, już, już, kurna. O nie, czekajcie, to jest przewóz? Nie, to nie jest przewóz. X D. Ty, on jest przeciążony w loj przy dupy. <laughs> O, bez kitu. O, bez kitu. X D, kisnę, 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 człowieku, kisnę. Dawaj go, kurna. Stoi w miejscu. Uwalony. Tysiąc punktów frakcji wywalony. Gościu, dobre, dobre. Dobre to było. Ile to było? Około dziesięć procent te wartości tego komputera mi zasponsorowaliście. Pamiętam. Tak mniej więcej. Dostałem sześć tysięcy punktów za obronę frakcji. Co jest? Za tego jednego typa. sześć tysięcy punktów za obronę frakcji. To za siedem tysięcy punktów ten typ padł. O kurde. No to ładnie. Bierzemy do końca. I jeszcze skrzyneczkę sobie wezmę. O, coś wypadło nawet, słuchajcie. Jakaś szóstkowa klata. Akurat ją przetworzę, a nie mogę pieniędzy po niej zebrać. Jestem bardziej rozwinięty zbieracko niż ty na mainie. Ale nie mam żadnego wysokiego zbieractwa na razie. Dobra, otwieramy. Uwaga, uwaga. dziesięć tysięcy, siedemdziesiąt dziewięć tysięcy i osiemnaście. Ej, no to nieźle. Nie jest źle. Szóstkowy dagger wypadł. Fajny, fajny. Potrzebujemy na szóstkę, ale szóstkę na fokusie potrzebuję, a piątkę no niekoniecznie. Więc sobie piątkę przerobimy na razie bez fokusu. sto dwadzieścia dwa. Ej, no właśnie. Tak mało? Hmm. Tak mało potrzebuję. Dobra. I teraz na fokusie lecimy. Grupówki w miarę oddają jeszcze. Cześć, Paulina. No, na pewno mniej niż, niż oddawały, nie? Ej, no czekajcie, my chyba się obrobimy z tymi blokami. Co się dzieje? sto sześćdziesiąt albo i nie. Albo się nie obrobimy. A, <laughs> czekajcie, ile nam brakuje? sto trzydzieści dziewięć mam.
No nie. dwadzieścia jeden bloków nam brakuje. O! O! Ale przyjemna. Ojejku, ale expa w ogóle. dwieście trzydzieści cztery expa za to. O, byku. Pięknie. Dobra. pięćdziesiąt kamienia zbieramy i wracam do domu i jesteśmy ustawieni. Dobra, jest git. Jest git. No, coś tam spadło. sto dwadzieścia tysięcy. To jest albo bieda wersja damage'owa, albo w ogóle... Albo w ogóle na P V E tylko, jak dla mnie. Dobra, starczyło nam. I jeszcze nam parę bloków nawet zostało. Także... Całą, jest, kurde, jest. Mamy narzędziarza szóstkowego. Dobra, upgrade standardowo, lecimy dalej. tysiąc sześćset drewna. O, tak, dobra, mogę to robić w końcu. Zobaczcie, proszę bardzo. Szóstkowe młotki dostępne, niewyekspione. No dobra, no to pochłaniamy książeczki. Jezu, jaki on jest zadowolony. Ty, robił, robił. Jezu, ale go zmielił. Boże. Boże, jaka mielona. O, byku. O, buty na powiększenie ma i ich użył. Użył, dawaj, bomba, dawaj. Dobra, byku. Zaczynamy imprezę. O, buty na powiększenie. To jest impreza. Nawet potki nie trzeba było używać. O. O! <laughs> Zsiadł! Zsiadł, żeby dostać bułę. Nie wierzę, nie wierzę. Nie wierzę w ciebie, typie. Zsiadł i dostał bułę, nie? Co za gość. Dobra, dawaj, dawaj. Będzie akcja. I lecimy w temacie. Dawaj, luja. Jeszcze nie trafił, nie? Jeszcze kurna nie trafił. O, byku. Dobra, dobra. Nie rzucaj się. Nie wierzę. Stał dosłownie na mnie i jeszcze przestrzelił z tym toporem. W ogóle w innym kierunku. Eee, ja sobie pójdę. Team? Team? Dawaj, byku. Będziemy najlepsi. Dawaj. Uciekł. Jeszcze mnie wbije.
A jaka impreza tu jest? Kurna. Jakie rękawice. I'll pay. Ty jest typek, dawaj. Dawaj mnie tego typa, no. Luju złoty. No złaź z tego konia. Nie wierzę, no nie zejdzie, no. No i tamten se wsiadł i pojechał. Jezu. Ale impreza. A prosiłem. Prosiłem, powtarzałem. Nie pomógł. Nie pomógł. Hmm. Ta, bije mnie. A idź sobie. Haha. Pełna ucieczka. Taki przyjaciel z ciebie, kolego? Taki z ciebie przyjaciel, a ja tutaj mam wyjście. Haha. Ale chciał mnie oszukać. Nóż w plecy mi chciał wbić, no. Tak, wiem. Gościu woli zabijać typa za pięćdziesiąt niż za sześć milionów. No kurna, ta jaszczurka to była dowalona, nie? Jakbyśmy to zdjęli, to by było super. Idziemy na tą naturkę sobie pozarabiać. Taki mam plan, żeby sobie stworzyć też secik na Corruptedy, żeby z Caerleonu móc wychodzić po jakieś pieniądze. Takie na szybko. Aha. No, takie fajne w sumie chłopki. Takie do zabicia. Kurde, no. Eee, kurde, nie bili się do końca, tylko zwiali. Dobra, czas na monta. Zabiją te szóstkowe, powiem. O! O! No, niebieska, dawaj. Ile tam będzie? sześćdziesiąt. Ej, no tak się nie robi. O, jest fioletowa, patrz, jest fioletowa. A z fioletowej, proszę, dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Może nie urywa dupy, ale jak milion zarobię, to i tak będę zadowolony. To były złote czasy mistów. Oj, tak. O, i proszę bardzo, do popisania się. Czy będzie sto tysięcy, czy nie będzie sto tysięcy? cztery tysiące. No, jest gorzej. Może faktycznie byśmy sobie zrobili jakieś takie awafisty. Bym sobie podekspił. Skąd awafisty wezmę? Wykrawcę sobie, o co? Co, nie umiem krawcić? Panie, jeszcze mnie nie upośledziło. Artefakt pyk i robię.
O Jezu, X D. Aha, bo on ten ma jeszcze. Czekajcie, muszę zrzucić trochę te z siebie. Dobra. Niech on to straci. No. Jezu złoty, no. Podejść mi nie daje, byczek. Kurde, no nie zrobię go w ten sposób, no, skubany. O, dobrze podszedł, dobrze. No, dawaj, dawaj. Dobra, dobra. Kurna, chłop już jest na totalnym lowku, nie? Ja pierdzielę.
Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. How'd I end up alone? I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it goes when
O, jest, mam cię. Awafisty miał. Awafisty miał w plecaku. Nie wytrzymam. Gościu miał awafisty. What the fuck? Gościu miał cztery dwa awafisty. Nie wierzę, nie wierzę. <laughs> Po prostu nie wierzę. Gadamy o awafistach, proszę, mam. Zdobyłem. <laughs> O, dobra. Fajnie, fajnie. cztery jeden kapciochy, fajnie. Mm, setka na podstawce. No daję ci. Niedużo, ale daję. Jej. Mega prosty boss. sześć, o Jezu. Z piętnaście, nie, jedenaście tysięcy, szesnaście tysięcy i dziesięć tysięcy. Ja pierdzielę. Ale gruz. Jaki gruz. To jest szóstkowy boss layer. Szóstkowy. Na czerwonej mapie. osiemdziesiąt parę tysięcy z pająka. Ui. Sobiutko.
Uuu. Nie wiem, czy oglądaliście takiego shorta ze stand-uperem, jak opisuje, jak jego piesek na niego patrzy, kiedy zbiera po nim dwójkę. I gruby, po co ci to? I teraz jak ja to obejrzałem, to do Gosi cały czas mówię <laughs> przy każdej możliwej okazji. Musimy to znaleźć, ewidentnie. Dosłownie, muszę to puścić wam.
Gdzie nie włożę ręki, tam jest worek na kupę.
Teraz gada o workach na kupy.
Zbieram to po nim, żeby było czysto, ale wydaje mi się, że z jego perspektywy to jest po... On zrobi, odchodzi, odwraca się.
Cii, nie przeszkadzaj teraz.
Gruby. Po co ci to?
O, to jest to.
Ale pojebana kolekcja. Odkąd mamy psa? W każdym
To jest dobre. <laughs> Zbierasz kupę i pies na ciebie. Gruby. Po co ci to? O, sto tysięcy za rochatenkę. No i pięknie. Ta pochodnia to akurat mi się podoba, to sobie ją zostawię. I ta klata raczej nie użyję. Aha, za taką cenę to też jej nie sprzedam. Oj, niedobrze. Bardzo niedobrze. A daleko mi brakuje? A niedaleko. Dobra, może zdążymy. Może się uda wbić. Zobaczymy, ile tam nam pochłonie tego. osiem punktów nauki brakuje tylko. No dobra. I pięć jedynki. Lecimy. Takie rzeczy ze skrzynek, z openingu skrzynek będą. O, klata pięć jeden. No i proste. Jezu, na fokusie to kosztuje kosmos. Dobra. Dwie takie klaty zrobimy. Mhm. Ciekawe, ile tam dadzą. dziewiętnasty, dobra, nieźle, nieźle. I jeszcze mogę wykrafcić taką, o, takie buty na przykład, że się zmieszczą. Yy, tak, i tutaj pochłoniemy to. To zrobimy już na fokusie. Study cost zero. No i okej. No i teraz jaki jest? Jaki jest expik? trzydziesty! Ha! Jest! Jest trzydziesty! Petarda! Kurde, ale łatwo. Dobra, mogę już krafcić młotki. No.
Proszę bardzo, mamy. Mam, mam, mam cały zestaw. Dobra, mamy, cyk, młotek. Proszę bardzo, wykrawcone. Misja na dzisiaj zakończona sukcesem. Jest młotek. No i petarda, widzowie, petarda. Dobra, jeszcze ten sobie zjem. Żeby nie było. Pyk. O, jeszcze trzydziesty pierwszy wbiłem. Elegancko mamy. Do tego jeszcze cały set trzeba będzie wykrawcić, ale to już jest misja na kolejny odcinek.